Oglądają Państwo raport Superstacji. Teraz przerażający obraz polskich prokuratur. Przewlekłe postępowania, bezzasadne zatrzymania, bezpodstawne zarzuty. To główne zarzuty wobec polskich prokuratur, które wyłaniają się z opublikowanego dziś raportu Fundacji Lex Nostra. Moim gościem jest Maciej Lisowski, Fundacja Lex Nostra właśnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam naszych widzów.
Przerażający obraz polskich prokuratur, tak zapowiedziałem nasz temat. Czy rzeczywiście tak źle wygląda sytuacja?
To znaczy, mieliśmy bardzo, bardzo wiele zgłoszeń konkretnych spraw. Ja mogę mówić o konkretnych sprawach, te, które do nas wpłynęły i trzy z tych spraw przedstawiliśmy dzisiaj podczas konferencji pod tytułem Rzecz o prokuraturze pomiędzy niezależnością a bezkarnością, bo właśnie trzeba jakby wypośrodkować te dwie skrajności. Przedstawiliśmy konkretne sprawy, które rzeczywiście są przytłaczające pod względem i zarówno przebiegu postępowań karnych, oczywiście w tych sprawach, których przedstawiliśmy, te osoby zostały prawomocnie uniewinnione we wszystkich instancjach. Mam na myśli tutaj sprawę pana Zbigniewa Góry, mam na myśli sprawę zarządu Stoczni Szczecińskiej Porty Holding i mam na myśli sprawę pani Swaczyny, właściwie jej męża, gdzie z kolei była osobą pokrzywdzoną. Tak więc to nie jest tak tylko, że prokuratura dotyczy osób oskarżonych, ale też również osób pokrzywdzonych przestępstwem.
To może skupmy się na jednym przykładzie i powiedzmy, o co chodzi w sprawie pana Zbigniewa Góry. Przypomnijmy, bo to była bardzo głośna sprawa.
Tak, pan Zbigniew stara się obecnie o odszkodowanie za 3 lata, bo jest stracony w areszcie śledczym, którym przebywał na mocy właśnie postanowienia sądu. Został oskarżony o zabójstwo. Ostatecznie został przez sąd uniewinniony prawomocnym orzeczeniem. Natomiast smutne w tej całej historii jest to, że w międzyczasie trafił mu się 3-letni areszt, w międzyczasie trafił mu się rozpad rodziny, o czym mówi publicznie. W międzyczasie trafiło mu się szereg przykrości, to jest bardzo łagodne słowo. I po 3 latach pobytu w areszcie, po następnych kilku latach w końcu został uniewinniony, bo praktycznie okazało się, że nie ma przeciwko niemu żadnych dowodów, co wytknął sąd.
Żąda 17 milionów odszkodowania. Ma szansę na takie odszkodowanie?
Nie chciałbym wyrokować, natomiast z innych przykładów raczej takich szans nie ma, dlatego że odszkodowania są rzędu kilkudziesięciu tysięcy. I to jest naprawdę trudne do oszacowania, ogrom cierpienia, również moralnego, również cierpienia takiego psychicznego osoby, która przebywa w areszcie śledczym z nieprawomocnym wyrokiem 25 lat pozbawienia wolności i nie wyobrażam sobie świadomości, co może czuć tego typu osoba. Ten żadne pieniądze tego nie zwrócą i założę się, że gdyby pan Zbigniew Góra, zresztą kiedyś go o to zapytałem, że gdyby miał drugi raz, prawda, stawać przed taką sytuacją, nawet w perspektywie mając olbrzymie odszkodowanie, nie chciałby tego.
W takim razie skupiając się już może na tej sprawie, co się stało, że sąd skazał na 25 lat bezwzględnego pozbawienia wolności Zbigniewa Górę, a potem po 3 latach uniewinnił?
No właśnie, Znaczy prawdopodobnie sąd oczywiście odniósł się merytorycznie wyższej instancji, czyli sąd apelacyjny, do uzasadnienia wyroku, natomiast zdaniem pani rzecznik prasowej prokuratury bodajże okręgowej w Lublinie nie stało się nic. Dlatego, że zdaniem prokuratury system wymiaru sprawiedliwości zadziałał właściwie, czyli pan Góra ostatecznie jako człowiek niewinny został uniewinniony, czyli sprawdziła się kontrola międzyinstancyjna. To są mniej więcej, parafrazuję słowa tutaj rzecznik prasowej prokuratury wypowiedziane do kamery, też którejś ze stacji telewizyjnych, czyli zdaniem prokuratury właściwie nic się nie stało. I to jest właśnie bardzo smutne w tym wszystkim. I na to chcieliśmy zwrócić uwagę, między innymi w tej konferencji, że praktycznie nie ma żadnego nadzoru obecnie nad pracą prokuratora. Prokuratura jest niezależna, natomiast my zaproponowaliśmy na przykład wprowadzenie sędziego śledczego, czyli sędziego, który nadzorowałby prawidłowość czynności wykonywanych przez prokuratora, ponieważ obecnie prokurator ma tak dużą władzę, że może zniszczyć niejedno życie, nie ponosząc żadnych konsekwencji, nawet zaczynając od konsekwencji dyscyplinarnych.
Ale nie problem chyba we władzy, ale w kompetencjach i w na przykład zweryfikowanych zeznaniach, dowodach czy dobrze podjętych decyzjach.
Tak, jak najbardziej. Natomiast właśnie problem polega na tym, że nie ma żadnej kontroli nad decyzjami podejmowanymi przez prokuratora w trakcie postępowania, ani też żadnych możliwości dochodzenia, realnych możliwości dochodzenia tego, że na przykład pewne rzeczy, pewne uprawnienia zostały nadużyte, pewne braki wystąpiły śledztwa, czy w sposób zawiniony, czy nie. Przecież jeżeli prokurator wykonuje swoją pracę tak jak kierowca na przykład autobusu, to też jest odpowiedzialny za swoją pracę. Natomiast faktycznie ta odpowiedzialność w ogóle u nas nie funkcjonuje.
Ale z drugiej strony może to są tylko pojedyncze przypadki i nie możemy uogólniać. Tak jak kierowca autobusu, prokuratorowi może zdarzyć się błąd.
Ja nie mówię, że sytuacja w polskiej prokuraturze jest bardzo tragiczna, tylko mówię o poszczególnych przypadkach, których w tej chwili mamy przynajmniej kilkadziesiąt dobrze udokumentowanych. Oczywiście w skali całego kraju to nie jest dużo, natomiast my też nie działamy w skali całego kraju, a tak jak widać chociażby w doniesieniach medialnych, problem nawet nie polega chyba na tak olbrzymiej ilości tych spraw, ale polega na tym, że sprawa jest ewidentna, nawet dla nieprawnika oglądającego, prawda, materiał. Sprawa jest ewidentna, że prokurator tutaj popełnił błąd i nic się nie dzieje.
Czy prokurator nie ponosi za to konsekwencji?
Nic się nie dzieje. Nie słyszałem o tego typu przypadkach. Być może jakieś postępowania w drobnych sprawach dyscyplinarne zostały wszczęte. Natomiast w przypadku, mówmy o faktach, w przypadku pana Zbigniewa Góry prokurator został awansowany. W przypadku Stoczni Szczecińskiej wiemy, jak to się skończyło. Znaczy w sensie takim, że zarząd został prawomocnie uniewinniony we wszystkich instancjach. Z tego co wiem, nikt nie poniósł żadnych konsekwencji za niesłuszne oskarżenie.
Czy poza tym, o czym pan powiedział, czyli tej kontroli prokuratorów, jeszcze proponujecie państwo jakieś inne systemowe rozwiązania?
Znaczy To znaczy my proponujemy, my rzucamy hasło jakby do debaty i mam nadzieję, że taka debata odbędzie się jesienią. My nie mamy monopolu na pomysły, ale proponujemy chociażby właśnie instytucję sędziego śledczego, tak żeby niezawisły sąd nadzorował prawidłowość czynności, bo są postępowania prokuratorskie, które zwłaszcza przeciwko przedsiębiorcom ciągną się latami. Prokuratura potrafi 10 lat prowadzić postępowanie, narażając daną osobę na koszty, narażając na stres, narażając na straty czasu, narażając na mimo wszystko podejrzenia w stosunku do jego otoczenia, bo mimo wszystko to jest osoba, prawda, z zarzutami prokuratorskimi. Tak można funkcjonować latami, po czym prokuratura umarza postępowanie i mówi, nic się nie stało. Nie ma żadnych mechanizmów, chociażby dochodzenia odszkodowań za niesłuszne trzymanie jako podejrzanego, chociażby. Tak więc na pewno tutaj te nasze propozycje niezbyt pasują niektórym środowiskom, na czym się wcale nie dziwię. Zresztą dziś od osoby, która tam próbowała zakłócić tą naszą konferencję, prawda, taka osoba, nie będę mu robił reklamy, wypalił, że pewnie niedługo mnie służby zamkną, <laughs> prawda? Natomiast oczywiście tutaj ja to potraktowałem jako żart, ponieważ my skłaniamy do debaty, która jest potrzebna, bo to, że jest źle w prokuraturze, wszyscy widzą, natomiast pytanie jest, co robić. I mam nadzieję, że tutaj autorytety, że tak powiem, o niebo lepsze ode mnie, w końcu podejmą dyskusję, czy wprowadzamy sędziego śledczego, czy precyzujemy hierarchię prokuratury na zasadzie takiej, żeby wiedzieć, który szczebel prokuratury jest za co odpowiedzialny, czy chociażby robimy mechanizm zwrotu kosztów w przypadku osób, w stosunku do których postępowanie zostało umorzone.
I ten impuls do debaty również dzisiaj płynie z naszej anteny. Maciej Lisowski, Fundacja Lex Nostra, był gościem raportu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A już za chwilę wracamy do polityki w wydaniu europejskim i do pytania, którzy polscy politycy mogą zasiąść w ważnych fotelach w unijnych strukturach. To wszystko już za chwilę.